Jordanie, teraz jesteś mój! Należysz do mnie, Halu Jordanie! Pokaż się, Halu Jordanie! W każdą trzecią sobotę miesiąca uzupełniasz zapas kremu na receptę. Da! Zajmiesz się dzisiaj Halem Juniorem, ja idę do pracy.
Jakim Halem juniorem?
<laughs> Jest taki jak ty, delikatny, okrągły i trochę zimny.
O, e, wiesz, muszę się zajmować swoim jajkiem, no nie? Znaczy, wiesz, Selina jest opiekuńcza, ale trzeba obchodzić się z nią jak z jajkiem, bo inaczej wybucha. Uuu.
No ja! A zawsze będę cię kochać! Tylko ja widzę piękno za fasadą geeka! Nikt nie pokocha cię tak jak ja, Halu! Nawet ona!
Jak mogłeś jej to zrobić?
Złamałeś mi serce!
To najgorsza rzecz, jaką zrobiłeś!
Każdego wieczora płaczę w poduszkę!
Eee, możesz w końcu zadać jej cios?
Jeśli mam komuś zadać cios, to tobie!
Wzięłam poranną zmianę, więc ty musisz się zająć Halem Juniorem, Halu Jordanie. Dziękuję, Green Lantern. Nie wiem, czy kiedykolwiek czułam taką miłość. Moje ślepe uwielbienie dla Hala Jordana przesłoniło mi wielką miłość, którą od zawsze miałam w sobie. Masz rację. Skoro nie umie mnie docenić, to nie jest dla mnie dość dobry. Ostrzegam, Halu Jordanie! Kiedyś sprawię, że będziesz dla mnie dość dobry! Wtedy będziesz mój na zawsze!
Tak, to także nie jest.